Cześć, witam widzów na kanale Kraina Nieświadomości. Czy zdarzyło Ci się kiedyś latać we śnie? Tak po prostu, lewitować jak superbohater albo szybować nad miastem. Brzmi fajnie, ale czy zastanawialiście się, dlaczego tak się dzieje? Dziś sprawdzimy naukowe i totalnie odjechane teorie na ten temat. Gotowi? To zapnijcie pasy, a właściwie je odepnijcie. Lecimy. Najpierw spójrzmy na nudną, to znaczy naukową teorię. Naukowcy twierdzą, że latanie we śnie może wynikać z czegoś, co nazywa się stanem półświadomości w fazie REM. Mózg wysyła sygnały do ciała, ale że śpimy, to nasze mięśnie nie reagują, więc czujemy się, jakbyśmy unikali grawitacji. Czyli mówiąc wprost, wasz mózg robi wam psikusa. Inna teoria mówi, że nasz mózg odwzorowuje wrażenia z dzieciństwa, kiedy na przykład skakaliśmy na trampolinie albo byliśmy podrzucani przez rodziców. Więc jeśli we śnie fruwacie, to może wasza podświadomość nadal wierzy, że macie 5 lat i jesteście superbohaterami? A teraz pora na coś bardziej magicznego. W różnych kulturach latanie we śnie to znak czegoś wyjątkowego. W Tybecie mówi się, że to pierwszy krok do świadomego śnienia i opanowania sztuki snu. Czyli jakbyście byli na drodze do zostania snemistrzem Jedi. W niektórych indyjskich wierzeniach oznacza to duchowe przebudzenie. Może wasza dusza wybrała się na mały spacer po wszechświecie? A w Europie średniowiecznej? Oj, tutaj trzeba było uważać. Latanie we śnie mogło oznaczać, że macie ukryte moce, albo że macie powiązania z czarownicami. Ups. Oczywiście, internet ma swoje własne, unikalne wyjaśnienia. Na przykład teoria Matrixa. Może żyjemy w symulacji i wasza postać właśnie dostała chwilowy dostęp do cheat kodu na latanie. Teoria kosmitów. Może to nie sen, tylko kosmici robią wam testy i zostawmy to. Nie chcę być pierwszym youtuberem, który zniknie po nagraniu tego filmu. No dobra, czy latanie we śnie to tylko efekt pracy naszego mózgu, czy może jednak dowód na coś więcej? A wy, latający wędrowcy snów, jakie mieliście najdziwniejsze sny o lataniu? Piszcie w komentarzach, bo chętnie je przeczytam. A może nawet spróbuję je zinterpretować w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w następnym odcinku. A tymczasem dobranoc i wysokich lotów.